Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki. Oto kolejny mylneryk, czyli limeryk o mylnym myśleniu z mojego ilustrowanego katalogu pułapek poznawczych. Na końcu języka. Jest czerwone i mieszka w słoikach, jak pomidor. Już wiem, to papryka. Racjonalny zaś człowiek taką prawdę ci powie. Mnóstwo słów masz na końcu języka. Zjawisko końca języka. Mamy skłonność do zapominania brzmienia słów, choć jesteśmy pewni, że je znamy. 190 innych mylneryków znajdziesz w mojej książce, dostępnej na stronie mylneryki.pl.
Mylneryki.pl, mylneryki.pl.